Halo, dzień dobry, dzień dobry. Nagrywa się, nagrywa się, dobra, wszystko jest gites? Tak, dobra. A co to jest za gra?
Siema, siema. Witek, co to jest za gra?
Witam.
Bo ja tu nowy jestem, wiesz?
Taki nowy.
No nowy, no.
Dead Island.
Najwyższy poziom miałem trzeci.
Coś mnie wake upuje.
Nie też.
Nieważne. A to bot. No.
Możemy zaczynać.
Dead Island, tak. O, dzienniczek, dzienniczek, czy co to jest, dobra.
Ja mam wiosło.
Kto ma wiosło, bo tu było wiosło. A ty masz, Kamisior, dobra. Kamisior, o.
Aha.
Kamisior jest, o.
Nie bij mnie.
Ją, a Czuczu to ona. No.
A Witek to jedyny mężczyzna w teamie.
Tak, a ty, Czuczu, gadasz z nim?
Tak.
Dobra, dobra.
No. Robimy pierwszą misję. Tu jest Witek.
Idziemy.
Ej, właśnie, to ja sobie...
Siema.
A nie mogę dodać, o proszę. Dobra, leci na trzeci.
Lol.
Skopać dziada. No.
Witek, pewnie będą pytania, czemu gramy od nowa.
Właśnie, czemu gramy od nowa?
Tu jest coś o...
No wiem.
Bo lubię grać od nowa.
Mam.
Gdzieś tu widziałem kosz. No, przewidziałem się. Witek żul i zbiera w koszach. Ha.
To.
Dobra, lecimy na Szczecin. Mam nadzieję, że kamera jest dobrze.
Coś do bicia.
Ewentualnie troszeczkę w tą stronę. Dobra, lecim, lecim. Co, wy już się tam bijecie?
No, gość.
No.
Spokojnie. Ej, czemu ja nie mam wiosła? A mam noża, ha.
Ej, poka noża.
Taki fajny nóż.
Fajny, no.
No nie dadzą pozabijać.
Bardzo nie ma licznika zabić właśnie.
Chudrz, chudrz, chudrz. No. Dobra. Leży.
Jezu. Gdzie my mamy iść?
Chyba działa, chyba działa. Po tych kropkach.
Dobra.
Ups.
A, tu jest barek, to... Kamisio. Just do it. No.
Tak, go biję.
Uwaga, może coś tam będzie. Łe, co zrobiłem.
No włamuj się.
Pyk.
Idziecie tu?
Witek, włamujesz się czy nie?
Poczekaj, się do baru włamujemy.
Dobra.
No umiesz czy nie?
Cio, ja wiem co robię.
Sobie pogadam.
O, udało ci się. Daj wiosło, no ej.
Moje wiosło. Ja...
A ja już nic nie mam.
A, to jest skrzyneczka.
Ja mam gazrurę, jak ktoś chce.
Łe.
U, radyjko.
Bo nie mogę.
Chodźcie tu, czek.
Poczekaj, to ci rzucę te.
No rzuć.
Jak się wyrzuca?
O Jezu.
Wyrzuć. Aha, fajnie. Uważaj, żebyś nie dostał.
O.
Dobra, lecim. Czucza.
Pyk, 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 pyk,
Drugi nie.
Ha!
pyk. Nagrywa się? Nagrywa się, dobra. Musiałem sprawdzić.
Hell, it's worth taking a look.
Halo, ja już tu się włamuję wszędzie, a wy dopiero
Somebody's having a bad day.
A tutaj u tego gościa byłeś?
idziecie. Tak.
Dobra.
Ja tu już szybki jestem, gościu.
No to wracamy.
Tutaj
U, fajny mam
This is
jakiś się...
toalet.
Roger Howard on a special assignment on the island of
Polecimy dalej.
Radyjko.
Banoi. I'm investigating illegal
Idź.
Włączyłem muzyczkę.
logging and clear cutting that's not only damaging the ecosystem here, but costing the people of Banoi billions.
Aha, nagranie teraz leci, kurde. Oj.
I'm told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to
O Jezu. Ciekawe, czy ładnie będzie u mnie wyglądać.
O Boże.
protect their criminal enterprise.
To jest?
As a precaution, I will be leaving a trail of recordings wherever I go, so that if something were to happen to me, the truth would still be told.
Dobra, nagranie skończ się.
Ej, bo tu coś jest.
I'm leaving now to meet with an informant who I believe
Co tu się dzieje?
I to jest ta związana typka, zobacz.
could be the lead this investigation.
Gdzie?
A, to jest to.
Nie zabijaj jej, zobacz.
A, tu. Ej, bo tu dwóch idzie.
Habziącz.
O Boże.
Na pyrę go, na pyrę. Dobra.
Oła! Pomocy!
Gdzie ty jesteś?
Io! Weź to!
Co? Jezus! Pyk, pyk.
Ja już broń nie mam.
No. O. O, tu jest dowodzik jakiś.
O, podniosłem czyjś nożyk. Jakąś kosę podniosłem.
O. No i gitara. Dobra, lecimy.
Nóż nurkowy.
O, pała.
O Jezu.
Dobra. Rura, dobra, wezmę rurę. Skąd? A to? No. Lecimy dalej. Pyk, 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 pyk.
Beautiful.
To ile robimy misji?
Man, this hell looks just like paradise.
Tyle, ile się uda.
No.
No właśnie. Tak, żeby się zmieścić, kurde. W 20 minutach.
Ta taka
Nóż mam już popsuty. Sobie wezmę na inny, dobra. Co tu się dzieje? O, co tam mamy?
Ja tu już misję
Dobra. Dajemy jeszcze u niego.
Okay, ready to go out there again?
No.
I need you to find a lifeguard station and see if it's safe. Can you do that for me?
Tak.
Oczywiście.
I can't really turn you down now, can
Take the
Lecimy?
I?
beach. It's the shortest way. We'll come as soon as we know it's safe. There should be a working radio inside.
Ej, tu jest samochód, lol.
Signal us when it's clear, and we'll follow you.
Dobra.
Bo szkoda, że się wsiąść nie da.
A w ten?
Kijek.
Nie, to gdzie musimy tam lecieć, dobra.
Dobra. Dobra. Pyku, pyku, na patyku.
Jakby jakaś broń była po drodze. Fajnie by było.
A, idziesz.
Się wejść nie da. Tu jest hajs. Co to?
Jak ciacha.
Ej, mam gaz rurę.
O! Co tam się dzieje?
Kolejna gaz rura.
Podglądywać, widzisz?
Ja tu ja eksploruję.
Tak się zbugowała.
O jest.
Ale dostała.
Ło, nie uwierzysz, co mam.
Strzała. Co masz?
Czekaj, sobie tutaj dam. Patrz.
I no wziąłeś to.
Gdzie jesteś? Witek, patrz.
Gdzie ty jesteś?
Ja młotek.
Ale pała.
Baseballowa. Kija mam takiego. Ej, idziemy na tą wyspę? Tu jest wiosło.
My tu misję musimy robić, pan.
O, dobra. Chyba nie tu, Kamisior.
Tak, bo to trzeba temu typowi pomóc.
Ło!
No w samochodzie, nie? A kysz! Dobra.
O jest.
No. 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 Czuczy jak to? Mogę w coś dać? W furię dam. Jeszcze nie mam levela, szkoda.
A jaki trzeba? Ej, lol. Co to było? U.
Somebody's having a bad day.
Notesik.
Kij od szczoty. Znalazłem. No.
Ja tu jestem u tego gościa, co ma te deski w ogóle.
Weź go, Kamisio.
Już tam do was lecę.
Ła, bije mnie.
Jaki młyn tu się robi, pan. Ty. Kolejny biegnie.
Gdzie?
Tu.
No.
Kurde.
Rzuciłem w niego. Ej, ktoś mi kija za nie tu jest.
O,
Dobra, ten nóż
Myślałem, że...
już nasze złodziejstwo.
No. On już chyba nie wstanie.
Pałować dziada.
Tutaj będą wstawać.
O, ten z kijem.
O jest.
O, level mam już.
Serio? A, bo wy więcej bije.
Kurde.
Ja biorę tego.
Dobra. Wszyscy leżą.
Jak się zburzyła.
Gdzie?
Ja wszystko zbieram, wy wszystko bijecie. Kamisior, ulubiona twoja butla.
Ja chcę ją.
Dawaj, Kamisiu.
Co to jest?
Co to za młyn się tu robi, panie? Wszystkich po kolei lać, panie.
Leżą. To nie tu czasem?
Tu.
Kamisior, rzuć tam butlę i pierdyknij. Albo nie, na tego bossa zostawmy.
A to mamy jeszcze jedną.
A. Ale jak nie wtrafimy albo coś? Kurde. Coś mi te kopniaki nie idą.
Łe.
Dobra, dawaj rurę.
To poczekajcie.
Kamisior ten, Czuczu otwieraj.
A jak to wiosło stoi.
Kamisior rzuca.
Na to wiosło.
LOL?
<laughs>
Dobra, ja otwieram.
O.
Od Kamisior rzucasz butlę, a ja... No. Przewijamy czy co?
Nie, możemy obejrzeć.
Nie, w sumie i tak jest krótko to. Można obejrzeć, no.
Z kimś wam się kojarzy?
Dokładnie. Z kim?
<laughs>
No mam taką jedną osobę.
Ej, a ogólnie mnie słychać czy nie? A, słychać, dobra.
Słychać.
Czemu mnie przy nim zespił, o Boże? Ej, dorzuć niego.
Rzucaj, a ja pierdyknę. Czy odsuń się, odsuń się.
Teraz. Ha.
Moje.
O, młotek.
Dobra. I ty też masz. No.
Boże, ile tu tego jest?
No trochę ich jest, nie? Pyk, pyk, pyk.
Dobrze, że nas tu trzech jest.
I'll fight with my bare hands if I have to.
Dobra. Alkohol, o proszę.
Ej, tu jeszcze będą. Chodźcie.
Ja idę górę wyczyścić.
Ale raszowo.
Tu tutaj.
Ej, ale ciemno tu jest.
Jeszcze dwa zostały.
Na górze chyba.
Pod te masz latarkę.
Ej, wy też... A. Ej, no jest.
Ja już tu nie mam czym walczyć.
A ja właśnie idę na gołe pięść.
Ja też, mam.
Czekaj, może ci coś dam. A nie, nie mogę.
Kij od szczotki. A nie, mam kija od szczoty.
Chodź, Witek, na górę.
Dobra.
Gdzie te schody były? Tu. Nie wtrafiłem w schody. Jezu!
Tu na górze jeszcze są.
Mam poziom. Ej, ta latarka się...
O, Kamisio!
Ten jak zawisnął, patrz. <laughs> Ble.
<laughs> Gwiazdę wsadził.
To ja.
Dobra. Nie żyje? Dobra.
To tu trzeba kliknąć? A, już.
W Radiko czy coś tam było chyba.
Dobra.
No. 13 minut, możemy jeszcze jedną misyjkę pyknąć.
Pomijamy?
No, tu przyjeżdżają.
Samochodem.
No. To będziemy mogli już się wozić samochodem.
To wiosło.
Wjechali na to wiosło.
No. <laughs>
<laughs>
No. Dobrze mnie widać? Chyba dobrze.
Chyba.
Chyba. Dobra.
Dobra, ja sobie tutaj pozioma ogarnę.
O je, nowy poziom.
Umiejętności i w co tu by se dodać? Jak mogę w ogóle.
Ja w karatekę sobie będę walił wszystko.
No mogę. Czekaj, ja zaraz.
Klawiatura.
Ej, Kamisior, opłaca się furia?
No.
Pod Z.
To wezmę tą furię.
A ty masz? Kogo ty masz? To masz. A ona pod Z co robi?
Ona chyba też jakiś wyciąga coś mocnego i atakuje. Bo ty rzucasz, ja strzelam, a nie wiem właśnie co ona.
Tak. Coś tam robi, no. A ona od czego jest dobra?
No.
Robimy misję z autami czy co?
No z autami dajesz.
A no możemy z autami.
Pykniemy sobie auta już. I może jeszcze te przywieziemy kilka tych samochodów i będziemy mieli te 3 samochody.
Poczekajcie.
Już to widzę.
No co?
A to wiosło tu dalej stoi.
Jak tu zejścia?
Dynda sobie.
U kogo robimy misję?
U tego tam pana tam.
To wiosło. Serio?
No.
Tylko ja tych kropeczek nie mam.
3. No ja też. To trzeba części od samochodów brać.
Weź ktoś, ja już idę do kolejnego.
To ja jeszcze kolejnego.
Dobra, to ja tu wezmę. Już.
Podbiegasz do masek aut i przytrzymujesz F-kę.
Ile trzeba wziąć? 5?
Cztery.
3? Ale to już 4.
Cztery.
No,
A kolejne jeszcze dwa zostały.
O Jezu.
dobra. Już zacyganiam.
Biegnie.
Biegacz, no. Dobra. Tam czy wziąłeś z tego samochodu?
Wziąłem, wziąłem.
Nie, bo tutaj jest... Nie wziąłeś, panie, co ty kłamczysz?
No jak nie? No nie piszę, że...
No nie, no.
A nie, faktycznie, no.
Bo jest taka biała ręka, nie?
Albo nie te zombiaki pylkną. No.
No.
Jezu!
O, tu będą wstawać, dobra. Kurde, nie trafiłem.
Ja mu z tego kija pyrknę.
Jest. Witek, chodź no pomóż.
No, ja tutaj idę z kolegami, ej, panie.
Serio?
No.
Aha. Ja się z takim... Jezu. Żebyś ty widział, z czym ja się leję.
Ty widzisz, czym ja się leję?
Kamisior, pomóż.
Kurde.
O Boże, jaki to jest duży! Ja uciekam.
No jest duży, ja się z nim lałem.
Łe.
Czekasz.
Rzucę w niego gazrurką. Gdzie mi tu?
Dobra, pyk.
No i zginąłem.
Serio?
<gasps> Się wystraszyłem. Gdzie jest duży?
Tu!
A. To nie chcę będzie.
Muszę szybko jakąś broń se wziąć. Ja się kij
Najpierw tych przydupasów.
Tego noża chyba wezmę. Młotka może. Jezu.
Teraz jakby go...
Ej, bo ten duży ma mnie na hita.
Oj, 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 no rzeczywiście. Dobra, lecimy, już możemy przecież te części oddać.
Trzeba tak... Ale rozpypciajmy dziada.
Po co? Ja tu mam loła, panie.
Jezu.
A on bez ręki jest.
No. To z dwóch stron go.
Ja tu na strzał. Z trzech, panie.
A. Ale mi wyszło.
O nie, teraz...
Ej, pomóżcie. Niech jeden pomoże. Nie.
Ale nikt nie ma apteczki.
Dobra, już za późno. Jolo! Leży!
Ty!
A, to już leży. Jakie to było wielkie.
Później będą, kurde, bossy.
No. Ale dużo broni mi się zepsuło.
Oj, później zobaczysz. Będą samobójcy.
Mam młotka.
I tak dalej.
To będą dopiero misje. No.
Żygacz.
Ej, jest tu ta stacja do naprawy?
No jest.
Sobie naprawię wszystko. Którego była ta misja? Tu nie. Tu.
U tego będziemy paliwo.
Dobra, nie spoileruj.
Tam ktoś jeszcze? Ktoś ma jeszcze?
Nie.
Co, gdzie, jak, co?
Gdzie jest ta stacja do naprawy? Halo.
Ty nie masz? Daj mu. O już.
Na górze. U, nowy poziom mam.
Tu jest.
A jest.
Dobra, to może być. Tasaka se naprawię. I przy okazji ulepszę.
Pyk, tasak na maksa.
Napraw. Napraw. Ty masz tasaka?
No.
Kąt?
No u tego gościa. Na górze.
Serio?
No.
A.
Bo oni nagrodę przecież dawają. Pa.
Przejść.
No to kończymy już, czy jeszcze?
Chyba będziemy musieli kończyć. Oto co. Jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka, wbicie do Czucza. Do Kamisiora nie, bo Kamisior nie ma.
Nie, jedyny.
No.
<laughs> Hehe.
I no. Ile lajków? 10 lajków i następny odcinek, tak.
Halo.
No. Elo, elo, 3, 2, 0.
Cześć.